Z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowia, pogody ducha, a także wielu chwil pełnych radości spędzonych w gronie najbliższych. Niech święta Zmartwychwstania Pańskiego będą najważniejszym momentem w życiu każdego chrześcijanina. Staną się chwilą otuchy i nadziei. Okazujmy sobie bliskość i miłość. Niech święta Wielkiej Nocy przyniosą nam wiele szczęścia, radości, tak byśmy zawsze z ufnością spoglądali w przyszłość. Zdrowych i radosnych świąt.
Niech zmartwychwstanie Chrystusa napełni nas pokojem i wiarą oraz da siłę w pokonywaniu trudności. Niech utwierdza naszą wiarę w zwycięstwo dobra nad złem, życia nad śmiercią, miłości nad nienawiścią.
Niech święta wielkanocne przyniosą każdemu z nas radość, pokój oraz wzajemną życzliwość. Życzę nam wszystkim, aby ten czas był okresem spełnienia marzeń, także okresem spędzenia chwil w gronie najbliższych.
Zdrowych i spokojnych świąt.